Siemano, siemano, tutaj Gumiś, a ten kanał to Potęga Wokalu. Moi drodzy, dawno nie było serii Głos z wiekiem, ale byłem dosyć mocno zajęty. Prowadziłem Amphi Rock Festival w Katowicach, graliśmy koncert wraz ze Snowblind, wydaliśmy singiel promujący naszą płytę, która pojawi się w listopadzie i bardzo Was serdecznie zapraszam właśnie do wysłuchania tego singla. Tutaj będzie gdzieś odnośnik do utworu Uciekaj, który jest bardzo reprezentatywny, jeżeli chodzi o tą właśnie płytę, która się zbliża. Płyta nosi tytuł Słaby i będzie tam dużo bardzo podobnej muzyki do tego, co można usłyszeć w singlu Uciekaj. A dzisiaj zaczynamy Ronnie Radke, Falling in Reverse, motherfucker. Kochani, bardzo kontrowersyjny artysta, dzisiaj na tapet i seria Głos z wiekiem. Moi drodzy, Ronnie Radke to jest wokalista wybitnie kontrowersyjny. To jest taki Fred Durst czasów 2010 i wzwyż. To jest taki Eminem muzyki modern rockowej. W wielu kręgach bardzo nielubiany, bardzo kontrowersyjny, uchodzący za buraka po prostu, nazwijmy rzeczy po imieniu, za buca. Ale co trzeba wam przyznać, że droga, jaką przebył w te 13 lat kariery zespołu Falling in Reverse, bo jeżeli policzymy od pierwszej płyty, która pojawiła się bodajże w 2011 roku, jeżeli mniej więcej tam policzymy początek kariery, no to to jest jakieś 13 lat. Rozwinął się jak mało kto na całym świecie. Nie kojarzę, żeby któryś z wokalistów w takim czasie aż tak bardzo się rozwinął jak Ronnie Radke. Jedyny stały członek, założyciel, najważniejsza postać, wokalista, frontman zespołu Falling in Reverse. Zespół, który zaczynał od bardzo takiego cukierkowego, bym powiedział, pop-punka. Była to muzyka gitarowa, natomiast zupełnie nie siedzi mi ta stylistyka, taka trochę komediowa, trochę taka stylizowanie się na emo, ale jednocześnie na jakieś takie zespoły, nie wiem, typu Offspring.
The kind of talking hearts 100-year-old I wrestle with my thoughts, I should
i tak dalej. No i Ronnie Radke na samym początku pokazuje, co ma w swoim arsenale i nie ma on za wiele. Ma na pewno fantastyczne warunki, bo słychać to już w pierwszych utworach, że Ronnie jest tenorem albo nawet wysokim tenorem i ma bardzo wysoki głos. Natomiast jego możliwości wokalne są mocno ograniczone na samym początku. On już umiał śpiewać, natomiast realizacja jego koncertów, realizacja jego produkcji pierwszych na płycie była taka, że jakby musiano go ratować. Bardzo dużo autotuna, w zasadzie jedna technika wokalna, śpiewanie na sporej kompresji wysokich dźwięków. Para, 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 pa. Wiecie, i to było w zasadzie jedyne, czym Ronnie Radke się posługiwał w tamtym okresie czasu. To jest dosyć ciekawe, bo idąc głębiej, przechodząc już 2-3 lata później, mieliśmy totalną zmianę i wpływy muzyki hip-hopowej i muzyki metalcore'owej. To jest totalne zaskoczenie, bo to jest tak krótki okres czasu, to jest raptem 2-3 lata i w zasadzie ten wokalista pokazuje, że on w arsenale ma dużo więcej, a na pewno dużo więcej chce. Początkowo nie zawsze mu wychodzi i tutaj są przykłady.
One second. Hold on a second. We don't like to ruin our song, so we'll stop and restart it if something goes wrong. No matter.
Mamy fragmenty koncertów, gdzie Ronnie Radke, który jest bardzo dobrym raperem na dzień dzisiejszy, ale tutaj na przykład pokazuje, że za dużo chciał nagrać w stosunku do swoich umiejętności, czyli w studiu oczywiście można nagrywać ścieżki na wiele podejść, można rozdzielać sobie tracki, można zwrotkę nagrać na przykład rapowaną na pół, nie wiedząc, gdzie tam będziemy brać wdechy i tak dalej, no ale jeżeli utwór jest bardzo mocno posklejany z wielu take'ów w aranżacji studyjnej, no to potem na scenie to też się musi obronić i ty musisz potrafić to wykonać na scenie. I Ronnie Radke często nie do końca mu się to udawało. Na samym początku to były właśnie takie jakieś na koncertach, wyleciał z bitu gdzieś, przerwał. Jest perfekcjonistą, także on po prostu przerywał te utwory w ogóle i mówił stop i mówił, że nie da rady. Dużo autotuna, bardzo dużo back wokali, częste jakieś playbacki, gdzie po prostu nie ma mikrofonu i gdzieś tam, wiecie, wokal dalej leci. No i to są takie momenty, które no, wyglądają słabo po prostu. Natomiast Ronnie Radke zaczął wojować z całym światem i chciał udowodnić sobie oraz całemu światu, że on potrafi.
No i ambicja tego człowieka i determinacja to jest rzecz godna podziwu, bo mimo tego, że można go nie lubić jako człowieka, jako wokalisty, to trzeba przyznać, że zaczął próbować. Na początku nagrywał w zasadzie ścieżki, nagrywał wokalizy, których nie był do końca w stanie uciągnąć na żywo. Ale to się zaczęło zmieniać. Zaczęło się zmieniać. Tutaj widać fragment na przykład jednej z moich ulubionych utworów, który jest taki totalnie przerysowanym jakimś wyrazem Ronniego Radke, czyli utwór Alone, gdzie widzimy, że on sobie początkowo na żywo nie radzi. On zaczął nagrywać screamy, tam mamy fragment Alone, so fuck you too. Nie ma tego. On wypluwa z siebie powietrze, on wyrzuca, jakby daje z siebie wszystko, czego nie wolno robić przy screamach, przy growlach. Jeżeli ktoś ogląda mój kanał, to wie, że odpowiednia technika przy wszystkich technikach ekstremalnych polega przede wszystkim na zabezpieczaniu głosu i nie wyrzucaniu z siebie ani głośności, ani po prostu mocy takiej. To trzeba umieć opanować i trzeba to zrobić technicznie. Czyli scream, mówiąc prościej, trzeba wykonywać po cichu. Nie ma w tym mocy, nie ma spięcia. Tutaj na filmikach widać, że on jest totalnie gdzieś spięty, gdzie naprawdę musi napiąć wszystkie mięśnie, żeby to wykrzyczeć jak najgłośniej, żeby ten distortion po prostu głos dostał tego efektu distortion, o którym mu cały czas chodzi. Ale moi drodzy, to się zaczyna zmieniać. Kolejne nagrania, kolejne płyty, gdzie Ronnie śpiewa coraz lepiej i to słychać, bo utwory na nagraniach studyjnych już w latach tam 2015, 14 były naprawdę zaskakująco trudne. To, żeby utwór tak zabrzmiał w studiu, też trzeba umieć wykonać. To nie działa tak, że w studiu oczywiście można bardzo podkoloryzować, można bardzo poprzeciągać, ale wtedy jest to słychać, ale w nagraniach Falling in Reverse z tych czasów właśnie 2013, 14, gdzieś tam 15, słychać, że on ma niesamowite możliwości i że faktycznie analogowo, bez jakichś turbo dopieszczania, jakichś turbo post-processingu tego głosu, on wykonuje te utwory w studiu świetnie i coraz lepiej śpiewa na żywo. I tutaj można zobaczyć, że faktycznie coraz lepiej mu to idzie. On naprawdę cały czas jest mocno spięty przy niektórych fragmentach, cały czas jeszcze nie ma tej odpowiedniej techniki, ale widać, że przede wszystkim śpiewa czyściej, że już nie ma takich turbogłośnych jakichś półplaybacków i tak dalej, że jeżeli ten mikrofon jest włączony i on jest w formie, to śpiewa naprawdę bardzo dobrze. Jeszcze nie wszystkie te screamy wychodzą i tak dalej, ale to się wszystko zaczyna zmieniać. Widać, że bierze lekcję wokalu.
Mija kolejnych kilka lat i Falling in Reverse, motherfucker, zmieniają swoją koncepcję na muzykę. Zaczynają grać muzykę taką, bym powiedział, połączenie metalcore'u z popem. Jednocześnie Ronnie Radke absolutnie wymasterował wszystkie swoje rodzaje wokalu, jakie miał on. Początkowo śpiewał tylko na skompresowanym, czystym, wysokim dźwięku. Natomiast po kilku latach mamy tak naprawdę wysoki, właśnie skompresowany jego dźwięk. Mamy fantastyczne, szybkie rapsy, z którymi zaczął się na koncertach wyrabiać. I zaskakująco szybko rapuje i zaskakująco dobrze technicznie to robi. Jego wokale screamowe zaczynają w końcu być techniczne. To już nie jest po prostu wykrzyczenie z siebie z całej siły dźwięków, tylko są i wysokie screamy, jakie słyszymy na przykład w utworze Drugs, słyszymy w utworze Popular Monster, gdzie jest yeah! Czyli słyszymy także falset, tak? The American Dream is a killing machine, everybody's on drugs. To jest bardzo trudny fragment wbrew pozorom.
Is a killing machine, everybody's on drugs. It's killing you.
Mamy wszystkie rodzaje, w zasadzie wszystkie kolory takiego od piskliwych, wysokich screamów do niskich, ciekawych growli. Oprócz tego distortion jeszcze. Tutaj słychać na przykład właśnie w utworze Popular Monster, że on potrafi dodawać typowe distortion na tym skompresowanym dźwięku już bardzo, bardzo dobrze, czyli widzicie? Delikatny fry, delikatne techniczne śpiewanie w takim właśnie stylu lekko zabrudzonym dźwiękiem. Do tego częste featy z Coreyem Taylorem, później z Alexem Terrible, ze Slug to Perival. No i tak naprawdę widzicie, że z każdym rokiem coś nowego jest, jeżeli chodzi o wokal Ronniego Radke, właśnie w jego sposobie śpiewania, w stylu, w wymyślaniu piosenek, są rzeczy absolutnie pomieszane. Potem fantastyczne ballady, czyli Drug in Me is You w wersji takiej fortepianowej. No przepiękny wokal i on to też na żywo śpiewa, wyciąga te wysokie dźwięki. Później cover mojego ulubionego Papa Roach i bałem się tego szczerze, jak usłyszałem, że Falling in Reverse scoverowało Papa Roach Last Resort, to bałem się, co z tego będzie, ale to jest tak przepięknie zrobiony utwór, tak przepięknie zaśpiewany, z zupełnie innymi emocjami, ale jakże pasujący do tego. Zresztą Jacoby z Papa Roach zbił pionę z Ronim, pokazując, że naprawdę szanuje to, co on zrobił i ten cover tej piosenki jest fenomenalny. Warto tego sobie posłuchać. Niesamowite wokale tam są. I Ronnie świetnie to potrafi po prostu poprowadzić ten głos. Tyle kolorów, tyle możliwości, ile on uzyskał. Tutaj na samym końcu jeszcze Watch the World Burn. Jeżeli sobie popatrzycie, jak on to śpiewa na żywo, jak fantastycznie, mądrze, tym razem już nie jest tak, że tam, gdzie nie daje rady, to po prostu, wiecie, on teraz ma rozłożone te wokale na równi z basistą, gdzie po prostu basista dośpiewuje pewne fragmenty, tam gdzie Ronnie musi wziąć oddech, musi się, wiecie, jakby żeby nie wylecieć z bitu, bo jest za szybko, bo jest jakieś rapsy, bo są jakieś akcenty, to wszystko jest rozłożone wers po wersie, fenomenalnie ułożone, mądrze zaaranżowane wersje live tych piosenek.
Think you can stop me? Not even a little bit.
Nowadays, everybody's so sensitive.
Taking my words and you pick it apart.
I'm tripping another just get.
Absolutnie kariera poprowadzona, jakby można nie lubić Ronniego, ale trzeba mu oddać, że genialnie poprowadził swoją karierę i rok po roku widać jego fenomenalny, olbrzymi rozwój jako wokalisty, bo wiadomo, w studiu można wiele rzeczy podciągnąć, ale nie zmienisz techniki śpiewu w studiu. Jeżeli ktoś nie potrafi śpiewać falsetem, to nie zrobisz falsetu w studiu z tego wokalisty. Jeżeli ktoś nie potrafi zrobić growla, to nie zrobisz tego growla, jeżeli chodzi o tego wokalistę w studiu. Nie zamienisz zwykłego śpiewu na growla. On to wszystko nagrywa, potem masteruje to, ćwiczy, jest coraz lepszy. No i tutaj już absolutny top topów, coś, co mnie rozwaliło, kiedy w wersji koncertowej Watch the World Burn usłyszałem te wstawki operowe. Fear just you alive.
The fear keeps you alive.
Coś fenomenalnego. Absolutnie kapitalnie poprowadzona kariera. Ja myślę, że to jeszcze nie jest jego ostatnie słowo, bo coraz lepsze growle, coraz lepsze screamy, techniki ekstremalne, coraz lepsze śpiewanie, coraz lepsze falsety, rejestr głowowy, coraz trudniej techniczne kolory wokalu, zmiany, niesamowite rzeczy. Absolutnie jestem tak, jak nie przepadam za tym gościem, tak muszę mu oddać, że nie znam drugiego wokalisty, który w przeciągu kilkunastu lat aż tak bardzo się rozwinął. Oczywiście wy, kochani, piszcie, co wy o tym sądzicie. Dawajcie mi jakieś pomysły, kogo mam wziąć na tapet serii Głos z wiekiem następnego. W zasadzie tyle ode mnie dzisiaj. Gumiś, potęga wokalu. Siemano!